Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R. Słuchajcie, taka mała wstawka przed odcinkiem. Jeśli szukacie dobrego biurka gamingowego, to zapraszam na stronkę Gaming Sphere. I jest taka sprawa, że z kodem V C R macie darmową wysyłkę, także zapraszam Was bardzo serdecznie, link w opisie. Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam Was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Siemano, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj wleciał nowy skin do Leona, tak jest, taki legendarny skin. I jak zawsze będzie okazja go wygrać. E, dla moich, słuchajcie, wspierających jak zawsze jest giveaway, także zapraszam do tego, żebyście kliknęli wesprzyj i dołączyli do naszego Discorda, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Ogólnie zapraszam wszystkich, wszystkich na Discorda, ponieważ tam są też dla zwykłych użytkowników giveaway. Okej, rozpoczynamy odcinek, kupimy sobie tego Leona. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy już macie nowego Leona, więc słuchajcie, rozpoczynamy osiemdziesiąt gemów. Nie jest taki drogi, uwaga, w tym momencie wylatuje. Tak jest, jest nasz nowy Leon. Pozwólcie, że jeszcze sobie zakupię, słuchajcie, tokeny, bo jest, słuchajcie, weekend tokenów podwójnych. Także okej, dobra, idziemy zagrać duo randomowo. I powiem wam szczerze, że nie jest to mapka na Leona, ale oczywiście spróbujemy. Mam ponad osiemset, udało się dobić na Brawlballu jakiś czas temu. I powiem wam, że to była mega mordęga, ponieważ no, szczerze, nie lubię grać Leonem i zapomniałem zabrać skina nowego. O mój Boziu. Zapomniałem ubrać skina. No i jeszcze dostałem, słuchajcie, Mortisa do teamu. No żeż kurde mać, no żeż kurde mać. No słuchajcie, super, super, super. Naprawdę, no cieszy mnie to ogromnie, że dostałem, słuchajcie, Mortisa do teamu, no. I zapomniałem zmienić skina, ale V C R to zawsze tak robi, nie? Że on zapomina mm, zmienić sobie skina. Okej, tutaj mamy Bo. Tam jest Carl. Shelly. Ja może sobie naładuję szybko ulta. W jakikolwiek sposób. No nie. Jezu, ale jestem, słuchajcie, gafa. Jestem totalna gafa. Czy tam mój ziomek, on walczy o skrzynki? No niestety poległ. Okej, dobra. Zagramy sobie troszkę, wiecie, taktycznie. Kamperka i te sprawy. Dobra, tutaj chodzi Bo. Może jakoś nabiję ulta szybko. Kurde, no nie mogę nabić ulta. Tam jeszcze mm, Penny postawiła tureta. O nie! O nie! Uciekaj, Leon. <laughs> W ogóle gościu ma nick Leon. No to świetny jest. Nie, uciekaj, stary, nawet się nie bierz za tamtego. No nie! Kurde mać. On zaraz padnie od tureta. O mój Boże. Dobra. Aktualnie czwarte miejsce.
Eee, co ja mogę zrobić w tym przypadku? No chyba nic. Dobra. Mam ulta, okej, jest aktualnie remis. Aktualnie jest remis. Dobra. Oni tam się zabijają. Między sobą. Nie! Kurde, zginąłem! O mój Boże, chciałem tego tureta zabić. Dobra. Jejku. Dobra, ale przynajmniej dobrze, słuchajcie, bo... Ja minus jeden. No za co? Za trzecim... Nie, to jest, no to jest niesprawiedliwe. To nie jest fair, dobra. V C R, bo zapomniałeś ubrać skina. Gdzie jest mój Leon? Dobra, jest. Okej, żółty Leon. On się, on się po prostu idealnie wpasuje w krzaki i nie będzie go widać. Zobaczycie. Tak jest. On się wpasuje w krzaki, słuchajcie, to będzie taki... To będzie ta, taki tip, patrzcie. O, i w ogóle go nie widać, słuchajcie, jak ktoś pójdzie teraz przez, przez, przez krzaki, to w ogóle go nie zauważy. Ale Jezu, jakie ma fajne animacje. Żeby każdy skin miał takie animacje, to powiem wam, że to byłoby fajne. E, czym on rzuca? Takim jakby... Nie mogę tego, słuchajcie, po... Tak jak, tak jakby jajka, nie? Czy coś takiego, tak? Będę męczyć tą Bibi, żeby sobie naładować ulta szybko. Może tą szelkę będę męczyć? Uciekaj stąd. Sobie naładuję ulta i zrobię komuś wjazd zaraz. Oj, tu jeszcze Frank jest. No to nieźle, słuchajcie. Czym on rzuca? Bo nie mogę zobaczyć. Dobra, będę jej tu, słuchajcie, męczyć. Chociaż Bibi mnie teraz chce... Chciała, chciałaby mnie podjechać. Okej. Nie może nic. Dobra. Patrzę, patrzę, patrzę. Zrobię pułapkę na Bibi. O. Zrobię pułapkę na Bibi. O. Patrzcie teraz. Patrzcie, patrzcie. Może to wyjdzie. <laughs> Wow, ale ja jestem świetny. Bo oczywiście, słuchajcie, nikt nie widział Shelly, która tam była. Nie, nie wiem, czy ten Franek tu jest? Nie, ten Franek się gdzieś schował. Okej. Nie, uciekaj, Rico. Może być problem z tym Rico. Dobra. To będzie bardzo długi mecz. Patrz, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wow. Ale super gra. Wam powiem. Ale super gra. O Jezus. Nie!
Zepsułem. Proszę, nie padnij! Nie padnij, uderz go jeszcze raz. Dobra, uciekaj. Ja za siedem sekund cię odrodzę. O Jezus. trzy, cztery. Dobra, do, dobra, ja już jestem. O lol, o lol. Ale świetna Shelly. Wow, wow, wow. Kurde, ja muszę z nią sobie zabrać kolejny meczyk. Ja pierdzielę, ale słuchajcie, ogarniała. To nie ma co mówić. Wow, sto dwadzieścia osiem tokenów. To poleciało nieźle. Dobra, zostałem wybustowany tutaj na tym duo. Wyjdę sobie, bo jeszcze mi da jakiegoś Mortisa znowu. Na spokojnie. O, plus cztery pucharki tam było? sześćset siedemdziesiąt dziewięć skrzynek przygotowanych na nową, mityczną postać tak naprawdę. Tak jest, pięć na dziesięć. Dobra, ja wam powiem tak, że jak już mam grać e, ogólnie między solo a duo, to ja generalnie preferuję duo, bo jednak duo, słuchajcie, jest tam e, okazja się odrodzić i czasem może nam dać dobry team, ale nie Mortisy, no nie. Szkoda mi słów. Muszę tu wejść w środek, bo mógłby być zaraz problem. Dobra, dlaczego mi dało Mortisa? Please, no. No, no, no. Dobra, leży. Ten Mortis podniesie? Dobra, przynajmniej mam, mamy jednego Power Cube'a, co jest, słuchajcie, dobre. Teraz ukradnę dwa Power Cube'y. Oj, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Dobra. Chciałbym sobie nabić ulta, żeby w razie czego uciec. A może bym to Rico jeszcze podjechał w jakiś, w, w jakikolwiek sposób. Dobra, tamten ból się prawie wyłożył. Także jest dobrze. Okej. Dobra, leży. No Mortis, weź to podnieś. Dobra, git. Nie, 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 nie. O mój Boziu. Eee, tam gdzieś jest Rico. Dobra, patrzcie, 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 patrzcie. Żeby ten ból się jeszcze wyłożył, to mamy, słuchajcie, już gwarantowane trzecie miejsce. Okej. Cavern Charm idealny na Leona i Mortisa, polecam. Ale kiedyś, słuchajcie, grało się Mortisem na Cavern Charmie. E, w szczególnie, a czy nie wiem, czy to jest Cavern Charm? Dobra. Bo jest sprawa tego typu, że było bardzo dużo Dynamike'ów, nie? Było bardzo dużo Dynamike'ów.
Dobra, tutaj się schowam. Aktualnie, okej. Auto aim. Proszę, dobra, trzecie miejsce. LOL. LOL, LOL, LOL. Nie wierzę, słuchajcie, w ten mecz. Nie wierzę w ten mecz. Ja pierdzielę. To jest, słuchajcie, coś niesamowitego. Dobra, nie gram z nim. Nie gram z nim, ale nie wierzę w to. Ta Cavern Charm. Jezu, ja nie pamiętam tych nazw, ale słuchajcie, to jest coś pięknego. Udało się wygrać. Udało się wygrać dwa razy z randomami, także słuchajcie, no e, czasem da nam bardzo dobrego gracza, nie? Dobra, to tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się z wami żegnam e, i zapraszam was do zasubskrybowania kanału i do polajkowania tego materiału, ponieważ już za niedługo zbliżamy się do pół miliona subskrypcji, a na pół miliona subskrypcji fajny giveaway. To tyle jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pozdro, hejka.